Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale 365 dni o piłce. Czas pogadać o Śląsku Wrocław, a więc o wicemistrzu Polski. A WKS na czynniki pierwsze pomoże mi rozebrać dziennikarz portalu sport.pl Filip Macuda. Cześć Filip.
Cześć i dziękuję za zaproszenie.
Filip na naszym kanale, znaczy na moim kanale po raz pierwszy, natomiast myślę, że na pewno nie po raz ostatni. Słuchaj, chciałem Ciebie zapytać przede wszystkim o miniony sezon, jakby już trochę minęło od tamtych rozgrywek, natomiast myślę, że to jest taki dobry gdzieś temat, żebyśmy zaczęli właśnie rozmowę o Śląsku Wrocław. Minione rozgrywki, miejsce drugie, oczekiwania były jakby zupełnie inne, natomiast finalnie wszyscy we Wrocławiu są szczęśliwi. Jak ty oceniasz właśnie poprzednią kampanię, jakieś takie plusy, minusy, twoje najciekawsze gdzieś powiedziałbym wątki przemyślenia dotyczące zeszłych rozgrywek?
No, plusem na pewno jest miejsce, które zostało osiągnięte, które zostało zajęte na koniec sezonu, bo tak jak powiedziałeś, drugiego miejsca nikt się nie spodziewał i myślę, że w ciemno kibice Śląska zapytani przed sezonem, czy taki wynik biorą, to powiedzieliby, że biorą i no wiadomo, zakończyło się to tak, że równy bilans punktowy, bilans bramkowy zadecydował, czy bilans bezpośrednich meczów zadecydował o tym, że Jagiellonia Białystok została mistrzem Polski. Pewnie jakiś niedosyt kibice odczuwali, ale wydaje mi się, że jednak ostatnie lata pokazują, no, że to jest wynik dużo ponad stan i tak naprawdę trudno gdzieś też krytykować Śląsk za to, że tego mistrzostwa nie zdobył. Pytasz o takie też migawki tego poprzedniego sezonu. No, dla mnie to są mecze, które na pewno zostaną w pamięci ludzi we Wrocławiu, czyli komplety na Śląsk. Te mecze, te spotkania, kiedy Tarczyńska Arena wypełniała się kibicami, mecz z Rakowem 1-1 zremisowany, też mnóstwo ludzi na trybunach w meczu z Radomiakiem Radom w maju, natomiast no, przede wszystkim mecz z Legią wygrany 4-0 w październiku, popis piłkarzy Jacka Magiery tak naprawdę i wydaje mi się, że to jest taki symbol tego sezonu. Sezonu, kiedy Śląskowi bardzo dużo rzeczy się udawało, ta runda wiosenna troszkę słabsza, natomiast no, wiemy, że też ten sezon nie mógł wyglądać tak jak jesień, bo jesień była znakomita cała. Też wykreowanie kilku nowych gwiazd, czy nowych gwiazd, nowych bohaterów trybun, Jehora Macenki, świetny sezon Erika Exposito, już nieobecnego w Śląsku, który stał się legendą tak naprawdę dla Śląska Wrocław. Aleks Petkow, czyli nowy kapitan, który przejmuje tę opaskę po Eriku Exposito. To też taki piłkarz, który z miejsca stał się ulubieńcem kibiców. No dużo można byłoby wymieniać. Minusy to rzeczywiście się zdarzały, no, mecze niektóre były gorsze. Pamiętamy na przykład mecz z Ruchem Chorzów, który został zremisowany 2-2, przegrany 2-3.
Blisko było remisu.
Gdyby ten mecz został zremisowany, to Śląsk byłby mistrzem Polski, natomiast no, tak się nie stało. Na pewno jakieś niewypały też w postaci piłkarzy, którzy do Wrocławia trafili. Kenneth Zohore, Cameron Borthwick-Jackson, Patryk Klimala, summa summarum chyba najgorszy transfer Śląska. Dużo się tego nazbierało. To był przede wszystkim sezon pełen emocji, pełen Takich treści naprawdę, które kibice zapamiętają, myślę, że na długo. To nie był sezon nijaki, a wydawało się na początku, że to może być właśnie taki sezon po prostu, żeby się utrzymać, żeby spokojnie, bez tych nerwów, które były 2 lata temu, rok temu, 2 lata temu, zostać w Ekstraklasie, natomiast no, rzeczywistość okazała się inna. To nie był sezon spokojny dla kibiców Śląska i myślę, że też z tego powodu nie będą narzekać.
Mhm, tak, no rozgrywki magiczne, niezwykłe. Ja pamiętam przecież przed rokiem, czy jeszcze 2 lata wcześniej, kiedy to była walka do samego końca i prawdziwa wojna nerwów, jeżeli chodzi o Śląska. Do pewnego momentu właściwie wydawało się, że WKS zleci, ale kosztem Wisły Płock między innymi się utrzymał. Tak mimochodem gdzieś wywołaliśmy temat Patryka Klimali, bo chciałbym cię jakby zapytać o kwestie kadrowe, o transfer, natomiast zacząłbym od tej postaci, bo powiedziałeś, że duży flop transferowy, też przywołałeś ten mecz z Ruchem Chorzów, była masa teorii, że gdyby wtedy ta setka została wykorzystana, byłby remis, Śląsk wygrałby mistrzostwo. Oczywiście no to jest gdzieś taka dyskusja no, czysto akademicka, no bo to możemy sobie rozmawiać, natomiast chciałem cię właśnie o Klimale zapytać pod kątem, powiedziałbym też transferu, bo wydawało się, że bardzo dobre okno Śląska, to letnie, kilka naprawdę mocnych ruchów, kilka też flopów, natomiast to jest jakby zrozumiałe, ale generalnie pod kątem budowy kadry, to jest to, co powiedziałeś, że wykreowało się wielu nowych bohaterów i wydaje się, że ta kadra Śląska jest mocna, jest fajna, plus te nowe twarze. Przygotowałem sobie taką grafikę z transferami, a więc kto do Śląska tego lata trafił, kto Śląsk opuścił. Gdybyś mógł, Filip, scharakteryzować i opisać nam obecne okno, jak to wygląda twoim zdaniem?
No to może od przychodzących zawodników rozpoczniemy, czyli od tej listy, którą przygotowałeś. Simon Shirak, środkowy pomocnik, też wychowany gdzieś w takim sznycie w Akademii RB Lipsk. Dawid Balda podkreśla wielokrotnie, że to ma być taka droga Śląska-Wrocław, że Śląsk powinien podążać drogą Lipska. Raczej piłkarz, wydaje mi się, który będzie wprowadzany powoli do pierwszej jedenastki, raczej piłkarz, myślę, na początek ławki rezerwowych. Junior Eyamba razem z Sebastianem Musiolikiem go scharakteryzuje, dwaj napastnicy, jeden wiadomo znany z występów w Ekstraklasie, z Rakowa, chociażby z Górnika Zabrze ostatnio. Piłkarz, który nie imponował liczbami, ale wydaje mi się, że piłkarz, którego przede wszystkim Jacek Magiera chciał w Śląsku Wrocław, to też nie jest tajemnica, że on wcześniej już tego piłkarza chciał. On wówczas wybrał Górnik Zabrze. No i summa summarum w tym Górniku kilka goli strzelił, kilka asyst zaliczył. Zobaczymy, czy będzie rzeczywiście numerem 1 w Śląsku Wrocław kosztem Erika Exposito, w zasadzie po Eriku Exposito. No bo drugim napastnikiem jest właśnie Junior Eyamba, 20 zdaje się 1 lat. Young Boys Berno to jest zespół, w którym występował, ale w drugiej drużynie, więc na trzecim poziomie Ligi Szwajcarskiej. Bramkostrzelny, bardzo wysoki, zdaje się ponad 1,90 m, grubo ponad 1,90 m wzrostu, więc silna dziewiątka. No i to są dwaj zawodnicy, którzy będą rywalizować o miejsce na szpicy. Serafin Szota to jest chyba transfer, który wydaje mi się jest najbardziej gotowym piłkarzem do pierwszego składu. Nie ukrywam, że ten transfer mi się bardzo podoba. Jest to piłkarz ograny w Ekstraklasie, znający realia tej ligi, może zagrać na środku obrony, może też zagrać gdzieś bardziej po prawej stronie bloku defensywnego. Śląsk często grał trójką stoperów, wydaje mi się, że docelowo to może być następca Łukasza Bejgera, jeżeli Łukasz Bejger odszedłby się z Śląska Wrocław, bo też ostatnio się pojawiła w przestrzeni publicznej informacja o tym, że tym zawodnikiem zainteresowany jest Dynamo Kijów. Rzeczywiście jest taki temat z tego, co słyszałem. Nie wiem, czy ten temat zostanie zrealizowany, czy piłkarz zdecyduje się na taki jednak ryzykowny ruch, no ale jest to jakieś zabezpieczenie też dla Jacka Magiery, właśnie przyjście Serafina Szoty, wzmocnienie też rywalizacji na środku obrony. Jeżeli o obronie mówimy, to przyszedł Mateusz Bartolewski, czyli lewy obrońca, który spadł z Ekstraklasy z Ruchem Chorzów, znający Dolny Śląsk, bo występujący wcześniej w Zagłębiu Lubin. Też piłkarz dosyć uniwersalny, lewy obrońca, też półlewy stoper w tercecie. No, ja nie jestem jakoś bardzo przekonany w ogóle do obsady lewej obrony w Śląsku Wrocław, bo to jednak opierało się bardzo mocno na Jehorze Macence, czyli piłkarzu, który bardzo urósł w poprzednim sezonie. No ale pytanie, czy taki sezon teraz powtórzy. Wiemy, że to był w jego wykonaniu bardzo dobry sezon. Też pojawiły się informacje dotyczące jego możliwego odejścia. To chyba nie chce mi się wierzyć, że już teraz zdecyduje się odejść ze Śląska. Więc summa summarum ta lewa strona obrony to był taki najbardziej chyba palący problem wrocławian. No, dwóch piłkarzy na tę pozycję jest. Na prawej stronie obrony będzie rywalizować Łukasz Gerstenstein. On tutaj jest chyba nieujęty w tej planszy, natomiast to jest piłkarz po prostu wracający z wypożyczenia, więc de facto piłkarz, który w Śląsku był.
Dobry sezon w Stali Mielec, bardzo też regularnie grający.
Tak, chociaż wiosną zdaje się przegrywał rywalizację z Jaunzemsem, grał troszkę mniej, ale zapamiętany przez kibiców Śląska, chociażby z dobrego meczu z Jagiellonią Białystok wygranego przez Stal 3-2, więc on będzie rywalizować po prawej stronie z Tommaso Guercio, bo odeszli z kolei wieloletni prawi obrońcy Patryk Janasik, też wiemy już, że do Cracovii, Martin Konczkowski do Ruchu, a z transferów jeszcze przychodzących Filip Rejczyk, Legia Warszawa, środkowy pomocnik, spory talent, wydaje mi się, że też piłkarz, który może być szykowany potencjalnie jako piłkarz pierwszego składu, pierwszej jedenastki, nie w tym sezonie, a w następnym, bo trzeba pamiętać, że kończy się kontrakt Patryka Olsena i no nie wiem, czy zostanie przedłużony, być może, natomiast może to też być po prostu piłkarz, który będzie się przy Olsenie, przy Szwarcu, przy tych doświadczonych pomocnikach Śląska uczyć. A jeżeli o doświadczonych pomocnikach mówimy, Marcin Cebula, też wolny transfer, Raków Częstochowa. Wiemy, że to jest piłkarz, który miał spore problemy z kontuzjami, natomiast kiedy był zdrowy, to był piłkarz, który swoją jakość dawał, także wydaje mi się, że to też transfer obarczony niskim ryzykiem. Tomasz Loska, uzupełnienie, drugi bramkarz tak naprawdę, bo Kacper Trelowski odszedł, w zasadzie wrócił z wypożyczenia do Rakowa Częstochowa. No a jeżeli chodzi o transfery wychodzące, cóż, no, największym osłabieniem i zagadką też jest to, jak Śląsk będzie wyglądać bez Elika Exposito, bo 5 lat to jest szmat czasu, ponad 160 meczów, prawie 60 goli, świetne liczby. No i też to było takie serce tego zespołu, lider, kapitan, człowiek, na którego przychodziło się na stadion, z którym się bardzo utożsamiali też kibice, bardzo lubiany przez kibiców już w tym ostatnim sezonie, mimo różnych przygód, powiedzmy, po drodze, bo ta jego, wiemy, kariera w Śląsku była, różnie się układała. Natomiast pytanie, jak Śląsk sobie poradzi bez niego, jak sobie bez niego poradzi Nahuel Leiva, czyli Hiszpan, drugi z Hiszpanów, motor napędowy Śląska. No bo teraz żadnego zawodnika z tej części Europy we Wrocławiu nie mamy. Wiemy, że to są piłkarze, którzy często, żeby dobrze funkcjonować, potrzebują mieć amigo, potrzebują mieć kompana, także zobaczymy, może jeszcze jakiś Hiszpan do Śląska trafi. No ale mówiąc poważnie, jeszcze Śląsk opuścił Michał Żuchowski, piłkarz raczej rezerwowy, też zapamiętany oczywiście z gola w derbach z Zagłębiem Lubin, wygranych grudniowych, natomiast nie był to piłkarz kluczowy. Daniel Łukasik to też było uzupełnienie składu, no i Alen Mustafić, piłkarz wypożyczony, kompletny niewypał, można powiedzieć. Śląsk po prostu podziękował mu po tym pół roku, bo on przyszedł zimą, także tak bym podsumował i gdzieś scharakteryzował te transfery. Bardzo dużo tych transferów, to bym podkreślił. Śląsk jest bardzo aktywny na rynku transferowym, no a wiemy, że rozmawiamy tak naprawdę, można chyba zdradzić, w trakcie trwania ćwierćfinałów Euro 2024, więc no 2 tygodnie jeszcze zostały do rozpoczęcia Ekstraklasy. Także to jest na pewno duży plus, że Jacek Magiera po raz kolejny, tak jak zimą, tak i teraz ma piłkarzy do dyspozycji, miał piłkarzy do dyspozycji podczas obozu, który w Austrii się odbywał. Śląsk jeszcze sparring rozgrywa z zespołem z Opawy czeskim, także z jeden zdaje się we Wrocławiu. No i to jest na pewno duży komfort dla trenera, że po prostu tych piłkarzy, z którymi realnie będzie pracować, bo też nie spodziewam się jakichś większych, wielu odejść, może poza tym Bejgerem, który wspominaliśmy, to jest na pewno duży plus dla każdego szkoleniowca i Jacek Magiera pewnie to docenia.
Mhm. Tak, jak powiedziałeś, Filip, sporo transferów, ale mam też wrażenie, że to było wykonane bardzo sprawnie, bo to jeszcze był czerwiec, kiedy te ruchy zostały ogłoszone. Te najnowsze chyba transfery to jest Sebastian Musiolik z Górnika do Śląska. Też doskonale wiem, że Eryk Exposito w końcu podpisał kontrakt, trafił do Ligi Katarskiej, także się udało w końcu, bo już no, była gdzieś, powiedziałbym, też żart na ten temat. Natomiast właśnie, moje pytanie brzmi, bo fajnie scharakteryzowałeś tych zawodników, którzy odeszli, którzy przyszli, ale czy twoim zdaniem tutaj temat pod tytułem transfery jest jakby dokończony? Czy ktoś tutaj twoim zdaniem jeszcze może trafić? Mam tutaj na myśli jakby budowę składu. Czy twoim zdaniem każda pozycja jest dobrze obsadzona do tego, żeby Śląsk ponownie walczył o najwyższe cele i też walczył o Europę? Czy wskazałbyś na przykład jakieś najbardziej palące pozycje, najbardziej palące formacje? Kto twoim zdaniem jeszcze powinien do WKS-u trafić?
No moim zdaniem cały czas problem jest napastnik mimo wszystko, bo opieranie wszystkiego na Musioliku jako jedynym tak naprawdę seniorskim napastniku, jest jeszcze Patryk Szwedzik, ale z tego co słychać to jest zawodnik raczej rozważany jako skrzydłowy. Natomiast Musiolik i Jamba, skoro Klimala jest skreślony, tak, no,
Bo rozumiem właśnie, że chciałem dojść do, że Klimala to już jakby jest temat jakby definitywnie zakończony.
tak wszystkim się wydaje, ponieważ wiemy, że na obozie nie był, nawet teraz to jest może detal, ale taki znamienny, prezentacja nowych numerów w Śląsku Wrocław. Śląsk ogłosił listę, z jakimi numerami piłkarze będą występować. Z jedenastką występował Patryk Klimala, tę jedenastkę zdaje się przejął Sebastian Musiolik. Klimali wśród piłkarzy z numerami nie było, także to też wydaje mi się jest czytelny sygnał dla kibiców, dla ludzi we Wrocławiu, że no po prostu ta przygoda nieudana może dobiega końca. Ale wracając do twojego pytania, napastnik to jest wydaje mi się takie właśnie miejsce na boisku, gdzie jeszcze ten jeden złoty strzał, jak Jacek Magiera często powtarzał, by się przydał. No i właśnie może taki złoty strzał jeszcze jakiś się jeden przydarzy, bo tak, czy to szkoleniowiec Śląska, czy Dawid Balda w przeszłości mówili, że no wiadomo, że gdzieś szukają cały czas wzmocnień i tak naprawdę ta kadra pewnie nigdy nie jest w 100% domknięta, bo jeżeli jakaś możliwość się pojawi, żeby piłkarza sprowadzić, no to klub z tej możliwości skorzysta. Czy to jest kadra gotowa rywalizować o najwyższe cele i o europejskie puchary? Od tych europejskich pucharów może bym zaczął, bo wiemy, że Śląsk zagra z Rygą w pierwszej czy w drugiej w zasadzie rundzie kwalifikacji Ligi Konferencji Europy. Pewnie rywal do przejścia, nie będę udawać eksperta od Ligi Łotewskiej, myślę, że obaj nie oglądamy tej ligi namiętnie. Natomiast wydaje mi się, że Śląsk jest faworytem i powinien sobie z tym rywalem poradzić. No pytanie, kogo wylosuje później, bo wiemy, że też wiele zależy jednak, jeżeli chodzi o polskie kluby, od losowania i tutaj nie będziemy czarować rzeczywistości. Jeżeli Śląsk trafi zespół w swoim zasięgu, to pewnie powalczy, natomiast no, jeżeli trafi zespół poza swoim zasięgiem, to też pewnie powalczy, ale raczej z mizernym skutkiem. Nie nastawiam się szczerze na fazę grupową. Wydaje mi się, że to może być oczywiście jakiś cel, jakieś marzenie też piłkarzy, trenera, ludzi zarządzających Śląskiem Wrocław, ale ja jednak jestem delikatnym pesymistą i wydaje mi się, że tych pucharów na jesień nie będzie we Wrocławiu. One będą na wiosnę, ale ze względu na to, że będzie finał Ligi Konferencji, po prostu Wrocław jest gospodarzem tego meczu, więc tak czy siak Liga Konferencji zagości, ale mówiąc poważnie, wydaje mi się, że bez udziału Śląska. Co do ligi, to jest trudny temat, bo wiemy, że po wicemistrzostwie Polski pewnie te apetyty są rozbudzone. Czy Śląsk jest gotowy, żeby powtórzyć taki sezon? No moim zdaniem nie. Mimo wszystko to też jest Jakby na ten wynik i Śląska, i Jagiellonii złożyło się wiele zmiennych. Wydaje mi się, że to nie tylko była dobra postawa Śląska, to nie była tylko dobra postawa Jagiellonii, ale też przede wszystkim jednak słabość czołówki, tej czołówki, którą co roku mamy w Ekstraklasie, Raków, Legia, Lech, Pogoń, praktycznie każdy z tych zespołów miał swoje problemy. No wiemy, że bardzo długo w grze o puchary czy o podium nawet pozostawał Górnik Zabrze, także to już w ogóle mogło być takie bardzo egzotyczne, nietypowe podium Ekstraklasy. Tak się nie stało, Legia zajęła trzecie miejsce. Wydaje mi się, że celem Śląska na ten przyszły sezon, ja to powtarzam z uporem maniaka, bo teraz w ogóle we Wrocławiu był taki sezon, mówiliśmy, niespokojny, ale spokojny pod względem trenerskim, rozpoczynany przez Jacka Magierę, kończony przez Jacka Magierę i tego bym życzył Śląskowi, powtarzam to za każdym razem, żeby ten następny sezon, który się rozpoczyna już 19 lipca, rozpoczął i zakończył Jacek Magiera, bo to będzie oznaczało, że ten klub idzie w dobrym kierunku, że rozwija się, że nie ma jakichś zawirowań. Oczywiście pewnie kryzysy się zdarzą, bo no też nie możemy o tym zapominać. Śląsk tak naprawdę przeszedł suchą stopą zakończony sezon, jeżeli chodzi o kontuzję, jeżeli chodzi o jakieś problemy kartkowe. Tak naprawdę Jacek Magiera miał przez praktycznie cały sezon dostępną tą samą kadrę. Nie było właśnie jakichś większych problemów zdrowotnych, oby to oczywiście się utrzymało, bo nikomu kontuzji nie życzymy, ale mam wrażenie po prostu, że no to będzie też trudniejszy sezon. Wszyscy na Śląska jednak będą patrzeć jako na zespół potencjalnie groźny, potencjalnie z czołówki. Mam wrażenie, że długo i na Śląsk, i na Jagiellonię patrzono trochę z przymrużeniem oka. To też tym zespołom bardzo pomagało, bo kiedy jednak grasz bez tej presji faworyta, to wydaje mi się, że jest ci łatwiej. Teraz Śląsk pewnie w wielu meczach tym faworytem będzie, siłą rzeczy. Natomiast jeżeli miałbym dzisiaj powiedzieć, gdzie widzę Śląsk w maju 2025 roku, no to bardziej środek tabeli. Jeżeli już, to wydaje mi się, że takie ugruntowanie pozycji w czołówce, czyli nawet nie wiem, miejsce szóste, siódme, to moim zdaniem będzie sukces mimo wszystko Śląska Wrocław, zwłaszcza że mówimy o sytuacji, kiedy no, odszedł Erik Exposito, który naprawdę stanowił bardzo dużą część jakości tego zespołu i teraz ten Śląsk będzie musiał być trochę po prostu przedefiniowany.
Tak, no Exposito jakby radził sobie z tą presją, wielokrotnie brał grę na siebie, było tak, że wygrywał Śląskowi mecze, no i też myślę, że Śląsk, Jacek Magiera będą musieli się nauczyć, to jest to, co ty powiedziałeś wcześniej, gry bez Erika, czy będzie życie po tym niesamowitym Hiszpanii, no wkrótce się okaże. Natomiast ja też kilka dni temu rozmawiałem z Jakubem Kuszejko na temat Jagiellonii Białystok i tam też jakby doszliśmy do takiego konsensusu, że jeżeli Jaga nie zostanie mistrzem, jeżeli nawet nie zagra w pucharach, nie zakwalifikuje się do tych miejsc pucharowych, to też nie będzie dramatu, bo jakby kibice też będą świadomi, czy to Jagiellonii, czy Śląska, że tamten sezon był niezwykły, ale trzeba, tak jak powiedziałeś, też ugruntować swoją pozycję i przede wszystkim takie słowo klucz, stabilność, jeden trener na ławce, no i taki długofalowy pomysł. Takie ostatnie szybkie pytanie, gdybyś właśnie miał typować Śląska, chodzi mi o miejsce, to jest twoim zdaniem, nie wiem, 6-8 ten przedział, czy ewentualnie tutaj będziesz większym optymistą?
Bardziej 8-10 chyba mimo wszystko. Wydaje mi się, że ten przedział jest taki bezpieczny. Nawet bym powiedział, że optymistyczny, bo wiemy, że wiele zespołów, to już jest też jedna z takich słów wytrychów polskiej piłki, doświadczało tego pocałunka śmierci w postaci europejskich pucharów. No, nie wierzę Śląskowi absolutnie katastrofie, jaką była Lechia Gdańsk, kiedy jako pucharowicz rozpoczynała sezon, a kończyła go zdegradowana do pierwszej ligi. Wydaje mi się, że to raczej Śląskowi nie grozi. Natomiast wydaje mi się, że po prostu to będzie sezon taki, jaki spodziewaliśmy się, że będzie ten poprzedni, mimo wszystko, czyli raczej środek tabeli, może ta górna połówka, no wydaje mi się, że celem powinna być górna połówka mimo wszystko, takie miejsca 6-8 to powinno być celem Śląska, żeby Śląsk po prostu złapał taką regularność, jednak no może poza tym poprzednim sezonem. Takim klubem był, mam wrażenie, Piast Gliwice, który też zdobył Mistrzostwo Polski, zdobył chyba nawet 2 medale poza tym, ale po prostu dziś utrzymywał się jako ten piąty, jako szósty, siódmy zespół. Tego bym życzył po prostu we Wrocławiu, kibicom Śląska też, bo wiem, że no jednak poza tym sezonem ostatnim, czyli bardzo dobrym, we Wrocławiu nie działo się dobrze, jeżeli chodzi o wyniki piłkarskiego Śląska. Sama sprawa też, no, że Śląsk, można powiedzieć, był kwestionowany to, czy on jest finansowany z budżetu miasta, czy też nie. Wydaje mi się, że po prostu takie bezpieczne miejsce w środku tabeli albo ugruntowanie po prostu swojej pozycji w czołówce, no to jest realna ocena tego klubu na dzisiaj. Natomiast no wiemy, Ekstraklasa nam pokazała w poprzednim sezonie, że my możemy jedno mówić, możemy typować, natomiast rzeczywistość nas zweryfikuje i być może no, będą nam te słowa wyciągać po sezonie, że nie wierzyliśmy, a Śląsk na przykład zajął trzecie miejsce albo zajął pierwsze miejsce, bo jest to też pewnie niewykluczone. Natomiast tak realnie patrząc na chłodno, to wydaje mi się, że miejsca 6, 8, 8, 10, raczej 8, 10 to są te, na którym Śląsk bym widział. Krakowskim, w zasadzie wrocławskim targiem na 9. miejscu Śląsk widzę w przyszłym sezonie.
No dobrze, trzymamy kciuki, kibicujemy. Ja będę się też przyglądał, bo najpierw te mecze, tak jak powiedziałeś, z Rigą. Śląsk inauguruje sezon z Lechią, więc no też to może być ciekawy bój. Natomiast zobaczymy, no myślę, że też początek sezonu nam odpowie na wiele pytań, tak jak powiedziałeś, pocałunek śmierci, natomiast no życzymy tutaj sukcesów i fajnego startu. Filip Macuda był razem z nami, portal sport.pl. Wielkie dzięki, Filip.
Dziękuję.
Zachęcamy do sprawdzenia innych materiałów dotyczących innych klubów. Bądźcie kochani na bieżąco. Też link do Twittera Filipa znajdziecie w opisie tego materiału na dole. Sprawdzajcie newsy, artykuły, ciekawostki nie tylko o Śląsku, ale i generalnie o całym uniwersum polskiej piłki. Jeszcze raz dziękujemy, pozdrawiamy i do zobaczenia.